Witam wszystkich vlogowiczów. Jest to pierwszy odcinek vloga na moto. Tak, to wszystko do tej pory było od czasu zimy w garażu. Jadę sobie tak do pracy, no i postanowiłem coś pogadać, nie? Dzisiaj mamy w sumie kolejny dzień po zmianach prawnych w kodeksie drogowym, mandatowym, czyli tam zaostrzenia duże się porobiły. No wczoraj były te zmiany, wczoraj weszły w życie. Już w ciągu dnia słychać było, że ileś tam pozwoleń na kierowanie pojazdami mechanicznymi zgarnięto, tak. Wczoraj sam wracałem z pracy wieczorem, jechałem przepisowo. Jak był znak do 70, no to jechałem do 70. Bo niestety było trochę, trochę dużo policji. Stali, łapali, sprawdzali prędkość. No jedno jest to dobre posunięcie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo z oka kierowcy, no troszeczkę jest to do bani, bo wiadomo, jakieś zawsze tam ograniczenia. A zapytam się was, a co wy jako kierowcy, jako posiadacze sprzętów jednośladowych, dwuśladowych sądzicie na ten temat? Czy był to dobry ruch ze strony polskiego prawa, czy nie jesteście z tego zadowoleni? Czekam na wasze opinie. A kilka słów jeszcze na temat właśnie zmian, które poczyniłem, znaczy zmian, no nie były to jakieś strasznie wielkie zmiany, tak, w motocyklu, ale jeżeli chodzi o kanapę, przejechałem już jakieś około ponad 2000 km Kanapa jest rewelacyjna. Kilka osób się mnie pytało jak po zmianie z tej fabrycznej na tą szytą. Odpowiadam i objaśniam. Jest naprawdę super. Jest duża różnica między kanapą fabryczną. Na tamtej mi się troszeczkę dupsko ześlizgiwało przy hamowaniu, ale jest duża różnica. I jak zwykle, zbliżając się do Mordoru przed 8, widzimy, jaki mamy korek przed sobą. No tutaj jest masakra. Tutaj jest masakra, jeżeli chodzi o ten dojazd. Przed godziną 7 jeszcze jest luźno, można swobodnie sobie dojechać na Mokotów, ale granica godziny 8 dzieje się to, co widzimy teraz. Dobrych 10 minut trzeba stać, żeby wbić się tam, gdzie chcemy. O. Mamy tutaj taki wąwóz, ale nie wjeżdżamy w ten wąwóz. Z względów bezpieczeństwa oczywiście, tak. No tak, stań jeszcze bliżej środka jezdni. No, kapnął się, że stoję za nim. Nie wiem, jakiś horror, normalnie horror. Dobra, jedynie co między duże samochody możemy wjechać, tak jak teraz, jeżeli stoją, nie ruszają się, nie mają jakichkolwiek szans zjechania w kierunku osi jezdni, żeby nas nie zgnieść. Wtedy możemy iść, jeżeli czujemy się na siłach oczywiście, wjechać między te dwa pojazdy duże i przejechać dalej.
O, mam dobrą historię co do tej stacji Orlenu, co widzimy po prawej stronie. Któregoś dnia, wracając z pracy w nocy, postanowiłem sobie tutaj zatankować, bo miałem już mało, nie pamiętam, benzyny czy gazu w aucie. I postawili nowy ten taki urządzenie do opłacania kartą przy dystrybutorze, prawda? Że nie trzeba wchodzić do środka, tylko można tankując zaraz po tankowaniu zapłacić. No i oczywiście ja tam zapłaciłem sobie, wszystko cacy, skończyłem operację, do samochodu i sobie pojechałem. Po kilku tygodniach, no w sumie tam chyba ze 2 miesiące było po wydarzeniu, po tym tankowaniu, przyszło do mnie pismo, żebym się zgłosił na policję w roli świadka, chyba to nawet było, złożenie jakichś tam wyjaśnień. No to ja zaciekawiony oczywiście pojechałem i okazało się, że w ogóle obsługa stacji zgłosiła mnie, zarejestrowała moje tablice rejestracyjne, że zatankowałem, nie zapłaciłem i po prostu uciekłem, tak? Co się okazało, zapłata na ich konto wpłynęła po miesiącu czasu, a z mojego konta kasa za to paliwo, które tankowałem, została przelana 2 dni później. Czyli niezły fuck up ze strony stacji. Dobra, jestem przy robocie, tankuję i uciekam do pracy.